Fit Dieta, pudełkowa dieta dla każdego. Zamów teraz.
Hanna Zbieranek, TVreklama, ze mną jest Jarek Ninja, cześć.
Witam, witam.
Powiedz mi, jak ty się teraz czujesz? Świeżo dzień przed galą tak naprawdę.
No w miarę dobrze, w miarę dobrze.
Dobra, a na jakim poziomie są utrzymane emocje? Widać, że i tak, i tak ten face to face u was był bardzo łagodny. Tam nie ma żadnej złej krwi.
Tak jak i ja, i tak i Adam swoje żeśmy przeżyli już w życiu i chcemy ten cały złą otoczkę swoją gdzieś zostawić z tyłu. No i pokazać też młodszym, że da radę się zachować pomimo naszej przeszłości, jaką mieliśmy. Da się normalnie zachować, nie?
No właśnie, była mowa o tym, że możesz gdzieś tam freakową karierę zakończyć Soroko. Jak z tym się czujesz, jeżeli faktycznie wygrasz?
Ja powiem tak, Adam może i zakończy karierę, ale ma w planach przytyć, zrobić taką solidną wagę. On jest potężny chłop, ponad 2 metry.
No on tam właśnie się wykłócał z tutaj jury, że większa waga powinna być, a jednak tutaj 91,7 chyba wyszło, prawda?
Tak, ale ważył się po południu i miał ponad 97, więc tutaj pomyłka zaszła.
No właśnie, ciekawe to było, no ale miało co tutaj akurat walczyć. Powiedz mi, jak oceniasz tak naprawdę to, co tutaj się dzieje na tej gali, bo przed chwilą nawet widzieliśmy walkę Hellboya z owcą. Jak takie sytuacje oceniasz?
No nie zwracam uwagi, wiem, że tam coś się dzieje, ale ja skupiam się na jutrzejszej, na sobie głównie.
A jak wyglądały twoje przygotowania tak naprawdę do walki? Na czym się najbardziej skupiałeś?
Bardziej kondycja, prędkość, nie? Tego mi było tak potrzeba, nie? I tak, żeby było dużo, dużo spokoju. Nie chciałem też za bardzo przesadzać, bo wiadomo, już młody nie jestem na tyle, żeby się regenerować szybko, więc jakbym przesadził, to wiadomo, że mógłbym być obolały, a chciałem wyjść świeży, nie? Do walki, nie? No, myślę, że będzie dobrze, nie?
No nie no, na to tak naprawdę liczymy tutaj. A jak oceniasz całą tą otoczkę, która tutaj się dzieje na tej gali, bo jednak ciągle są no, bójki, konflikty i tak dalej. Czy ty się dobrze czujesz w takim otoczeniu?
Nie za bardzo, tak szczerze, nie za bardzo. Staram się to neutralnie, bo wiem też, gdzie jestem i staram się po prostu neutralnie zwracać uwagę. Czasami jak ktoś personalnie we mnie uderzy, tak jak ostatnio było to na konferencji, jak Adrian Cios do mnie personalnie uderzył i trochę za mocno uderzył, no, kurwa, no.
No właśnie, o co chodziło z ciosem? Bo wy się tam wyzywaliście dość mocno. Czy to jest jakaś też próba walki na kolejnej gali?
Ja powiem tak, tam poszedł zakład o 20 tysięcy, że jedną rundę on po prostu da mi radę w MMA, więc jeżeli wyjdę bez takiego szwanku, bez kontuzji z Adamem Soroko, I powiem, no stoczę jeszcze pojedynek na sam koniec z Adrianem Ciosem, tą rundę. Aczkolwiek po tym, jak on do mnie się zaczął odzywać, nie? Taką trochę mam niechęć, nie? Niechęć do tego w ogóle człowieka, nie? Więc tak.
No właśnie bardziej to było takie poddymianie, więc tutaj i tak, i tak fajnie by było, jakbyś się dalej pokazał z nim, ale ty liczysz jeszcze też na tą walkę właśnie z ciosem?
Jeżeli...
Jeżeli...
Bo mamy pierwszą walkę, ja i Adam mamy pierwszą walkę.
Dokładnie.
Jeżeli po tej walce wyjdę w miarę bez kontuzji, nie będę miał żadnych takich uszczerbków mocniejszych, to będę miał czas, żeby odpocząć, nie? Tam do ostatniej gali to będzie może z 2 godziny trwało, wiesz.
Sporo czasu, no tak.
Myślę, że powinienem się zregenerować. Mam nadzieję, że wyjdę bez mocniejszego urazu, nie? Po walce z Adamem.
A tutaj Adam Soroko jest twoim przeciwnikiem, okej. Cios z ciosem są małe tutaj konflikty, potyczki. Czy ktoś tak naprawdę w najbliższej przyszłości jeszcze przychodzi ci tak do głowy, z którym chciałbyś się zmierzyć?
Ja powiem tak, nie? Nie mam wrogów, aczkolwiek jestem, no, patrzę i widzę, obserwuję, nie? I już mam kilku na celowniku, tak, gdzie myślę, że...
To.
Ale nie zdradzę jeszcze. Jeszcze za wcześnie, żeby zdradzać, ale już tak powoli mam w głowie, kto to by mógłby być, nie? Ale to jest jeszcze za wcześnie, żeby mówić po prostu. Zobaczę, jak mi pójdzie walka z Adamem. Jeżeli pójdzie mi dobrze, jeżeli będę czuł się dobrze na tej walce, no to wtedy będę myślał troszkę wyżej, nie?
Powiedziałeś też tutaj na face to face, że wielu młodych ludzi wyciągnąłeś z nałogu alkoholowego. Jak do tego się tak naprawdę przyczyniłeś?
Ja powiem tak, że kilkanaście lat temu zostawiłem już nałogi i w ogóle i substancje jakieś tam, i alkohol, i ten. No i poprzez treningi właśnie, i siłownie, i treningi na macie, i kickboxing, i takie te. Po prostu pomagałem też wyjść z opresji. Chłopaki mieli opresję, nie potrafili sobie poradzić z nałogami. Za często lecieli w melanże, no ale ze mną na macie treningi pomagały im z tego wychodzić. Czuli się coraz lepiej. No i cieszy mnie to, że było tych chłopaków naprawdę kilkadziesiąt, nie? I kilku, naprawdę cieszy mnie, bo poświęciłem czas na to. Do tej pory mam kontakt z nimi, wiem, jak się prowadzą teraz, prowadzą się fajnie. No i cieszy mnie, nie, że udało się, nie? Że mnie się udało na przykład, że po prostu chłopaki żyją trochę lżej, nie?
Czyli tak naprawdę twoje walki, one są z przekazem dla młodych ludzi. Możemy tak to wziąć też pod uwagę?
Tak, głównie, bo ja też prowadziłem kanał swój na YouTubie właśnie ze względu na to, że ja osoba, która wychowałem się na ulicach, wychowałem się naprawdę w klimatach, gdzie był alkohol, narkotyki, wyszedłem z tego, jestem przykładem dla tych ludzi, że się da i też znalazłem się w tym miejscu, gdzie jestem teraz i to teraz już wygrana, przegrana jest mało znacząca, już wiadomo, że cieszyłbym się, gdybym wygrał i chciałbym wygrać, ale samo to, że jestem w miejscu, gdzie mogę się zmierzyć, rywalizować przed publicznością, mam swoich widzów, samo to pokazuje, że młodsi, którzy mają gdzieś tam smykałkę do bicia się, nie, że wcale nie są przegrani, nie, że mogą się ogarnąć, jeżeli ktoś odpowiednio ich poprowadzi, nie, też mogą znaleźć się w tym miejscu, nie.
A nie wiadomo, co będzie dalej, nie? Na przykład Adam też jest po przeżyciach i już teraz kończy karierę we frikach, bo ma inny plan.
No właśnie, jeżeli ty i tak miałeś styczność właśnie z tymi młodymi, no zagubionymi ludźmi i teraz w tym momencie patrzysz na Soroko, który też miał właśnie takie problemy, czy uważasz, że on już jest też na tej lepszej drodze tak naprawdę, żeby gdzieś tam ogarnąć swoją głowę?
Dlatego między nami jest takie okazywanie szacunku, bo on wie, ja wiem, jak tam jest, jak jest być na dnie, jak jest być w problemach, jak jest być za kratą. On to wie, ja to wiem. I ja po prostu, osoba, która już wiele lat jest trzeźwa, widzę po nim, że idzie w dobrym kierunku. Kobieta, dziecko, praca, on chce być tam kucharzem, chce tam swoją firmę prowadzić jakoś. Idzie w dobrym kierunku zajebistym i ja nie mogę mieć do niego urazy, za co? Za co? On, no, przeżył swoje, idzie w kierunku dobrym. Co innego, gdyby promował, wiesz, patologię na streamach gdzieś, alkoholik, narkoman, ćpanie, chlanie, to wiadomo, tego bym nie popierał, nie? A tutaj pełen szacunek, nie?
A u ciebie w takim razie na tej pierwszej drodze tak naprawdę do wyjścia z tego nałogu, co było największym problemem?
Kurde, ciężko mi powiedzieć, wiesz, bo ja i piłem, i brałem różne substancje, więc wszystko naraz, miałem za dużo komplikacji, więc postawiłem wszystko na sport, nie?
Okej.
Na Pana Boga, na sport i dzięki.
I to ci najbardziej pomogło. No, ja liczę tak naprawdę, żeby to ci jutro w jutrzejszej walce tak naprawdę również pomogło. I myślę, że to tak naprawdę na wszystko i koniec. Dziękuję ślicznie za wywiad.
No, dzięki, również, dzięki.
Fit Dieta, pudełkowa dieta dla każdego. Zamów teraz.